Cześć! Nazywam się Igor Lubaszenko, pracuję na Uniwersytecie SWPS, współpracuję też z firmą EGO. W poprzednich częściach cyklu poznałeś już podstawy generatywnej sztucznej inteligencji oraz dowiedziałeś się, jak działają tak zwane duże modele językowe, które napędzają te technologie. W tym wykładzie przyjrzymy się bliżej różnym narzędziom opartym na generatywnej AI i zastanowimy się, jak podejść do wyboru właściwego z punktu widzenia zadania, które mamy do wykonania. Zapewne zauważyłeś, jak szybko rozwija się dziedzina AI. Niemal codziennie słyszymy o nowych modelach i narzędziach. To świetna wiadomość, bo jak mówi ekspert Ethan Mollick, każde nasze spotkanie z AI to spotkanie z jej najgorszą wersją, którą znamy. Innymi słowy, te narzędzia będą tylko coraz lepsze. Jednak ta dynamika ma też swoją cenę. Może być naprawdę trudno nadążyć za wszystkimi nowościami i wybrać odpowiednie narzędzia do konkretnego zadania. Dlatego postaram się uporządkować tę wiedzę i dać Tobie kilka praktycznych wskazówek. Zacznijmy od fundamentalnego podziału narzędzi na dwie kategorie. Pierwsza to narzędzia uniwersalne, druga to narzędzia wyspecjalizowane. Przyjrzymy się bliżej każdej z nich. Narzędzia uniwersalne to te, o których prawdopodobnie myślisz w pierwszej kolejności, gdy słyszysz o generatywnej sztucznej inteligencji. Mowa tu o chatbotach takich jak ChatGPT, Claude czy Google Gemini. Czym się charakteryzują? Są niezwykle wszechstronne. Mogą wykonać prawie każde zadanie, na jakie pozwalają ich możliwości techniczne. Na przykład generowanie pomysłów na kampanię promocyjną, pisanie tekstów na podstawie dostarczonych notatek, analizowanie i porządkowanie dużych ilości informacji, odpowiadanie na pytania z różnych dziedzin, pomoc w programowaniu czy tworzeniu prezentacji. Tę listę można kontynuować. Ich wszechstronność jest jednocześnie zaletą i wadą. Z jednej strony jedno narzędzie może pomóc w wielu różnych zadaniach. Z drugiej, czasem trudno jest uzyskać bardzo specjalistyczne i precyzyjne rezultaty bez dokładnego instruowania AI. Przejdźmy teraz do narzędzi wyspecjalizowanych. Jak sama nazwa wskazuje, są to aplikacje oparte na modelach językowych, ale skonfigurowane tak, aby doskonale wykonywać konkretny rodzaj zadań. Ta kategoria jest bardzo zróżnicowana, ale warto wyróżnić dwie istotne podgrupy. Pierwsza podgrupa to wyszukiwarki oparte na AI. Te narzędzia rewolucjonizują sposób, w jaki szukamy informacji. W przeciwieństwie do tradycyjnych wyszukiwarek opartych na słowach kluczowych, wyszukiwarki AI potrafią zrozumieć kontekst i intencje naszego pytania. Co więcej, nie tylko dostarczają listę odnośników, ale także podsumowują znalezione informacje. Wyróżniamy tu po pierwsze wyszukiwarki ogólnego zastosowania, takie jak Perplexity, które mogą zastąpić tradycyjne wyszukiwarki internetowe. Po drugie, Wyszukiwarki podpięte do baz danych zawierające sprawdzone źródła, takie jak raporty czy artykuły naukowe. Przykładami takich wyszukiwarek są OpenAlex, SciSpace czy Elicit, które pomagają szybko zorientować się w badaniach na dany temat i wyciągnąć kluczowe wnioski. Wreszcie mamy narzędzia takie jak Petal, które pozwalają wgrać nasze dokumenty i łatwo wydobyć ukrytą w nich wiedzę. Druga podgrupa to funkcje AI zintegrowane z tradycyjnym oprogramowaniem. Te narzędzia są często ukryte w postaci zwykłego przycisku lub opcji w menu. Są skonstruowane tak, byśmy nie musieli formułować skomplikowanych zapytań. Wystarczy jedno kliknięcie, a AI zrozumie kontekst i wykona zadanie. Przykłady. Copilot w przeglądarce Microsoft Edge, który potrafi za jednym kliknięciem wygenerować podsumowania stron internetowych. Funkcja podsumowania wątków w komunikatorach internetowych. Narzędzia AI w oprogramowaniu do analizy danych i tworzenia kodu, które potrafią na bieżąco podpowiadać i sugerować poprawki. Funkcje AI w pakietach biurowych, jak Microsoft Office czy dokumenty Google, które pomagają w tworzeniu treści, analizie danych czy generowaniu grafik. Zaletą tych wyspecjalizowanych narzędzi jest to, że są zoptymalizowane do wykonywania konkretnych zadań. Często są łatwiejsze w użyciu i dają lepsze rezultaty niż narzędzia uniwersalne w przypadku tych zadań, do wykonania których zostały zaprojektowane. Warto jednak pamiętać, że wiele z tych zaawansowanych funkcji może być dostępnych w ramach płatnych subskrypcji. Mając do wyboru tak wiele opcji, jak zdecydować, które narzędzie będzie najlepsze dla Ciebie? Proponuję kierować się trzema głównymi kryteriami. Pierwsze kryterium to poufność danych. To absolutnie podstawowe kryterium, które może znacząco ograniczyć spektrum narzędzi dostępnych do użycia zawodowego. Jeśli pracujesz z danymi wrażliwymi, rozważ narzędzia oferujące zwiększone bezpieczeństwo lub możliwość pracy w środowisku odizolowanym od internetu. Twój pracodawca powinien ustalić odpowiednie zasady korzystania z generatywnej AI. Praktyczna wskazówka. Jeśli dane narzędzie jest dostępne na Twoim służbowym sprzęcie lub oprogramowaniu, np. Copilot zintegrowany z pakietem biurowym, prawdopodobnie jest ono zaakceptowane do użytku. Drugie kryterium to powtarzalność i przewidywalność zadań. Zakładając, że udało się przejść przez sito pierwszego kryterium, zastanów się, czy wykonujesz podobne zadanie regularnie. Jeśli tak, warto rozważyć jedną z następujących opcji. Pierwszą jest użycie odpowiednich narzędzi wyspecjalizowanych. Na przykład, jeśli często tworzysz raporty z danych w Excelu, skorzystaj z wbudowanych funkcji AI w najnowszych wersjach oprogramowania. Jeśli natomiast jedyną dostępną opcją są narzędzia uniwersalne, takie jak ChatGPT, Warto pokusić się o stworzenie czegoś w rodzaju rytuału. Możesz przygotować dokument ze sprawdzonymi promptami dla różnych zadań. Na przykład prompt do generowania miesięcznych raportów, który wystarczy skopiować do czatu GPT i uzupełnić świeżymi danymi, by szybko otrzymać oczekiwany wynik. Trzecie kryterium to dostępny czas i możliwość eksperymentowania. To kryterium jest ważne szczególnie przy korzystaniu z narzędzi uniwersalnych. Pamiętaj, że jeśli potrzebujesz szybkich i przewidywalnych rezultatów, lepiej sprawdzą się rozwiązania wyspecjalizowane. Z drugiej strony, eksperymentowanie może przynieść nieoczekiwane korzyści. Przykładowo, poświęcenie czasu na nauczenie się, jak używać czatu GPT do analizy danych, może zaowocować znaczącym przyspieszeniem pracy w przyszłości. Pamiętaj, że czasem poświęcenie 15 minut na dopracowanie promptu może zaoszczędzić godziny pracy w przyszłości. Na przykład stworzenie promptu do automatycznego formatowania i kategoryzowania danych wejściowych może zautomatyzować zadanie, które wcześniej zajmowało godziny ręcznej pracy. Będzie to cenna inwestycja. Jednocześnie nie można wykluczyć sytuacji, w której nasze wieloletnie doświadczenie w jakiejś dziedzinie sprawi, że streszczenie dokumentu i wyciągnięcie z niego kluczowych informacji w sposób tradycyjny, ręczny, może zająć mniej czasu niż eksperymentowanie z różnymi promptami. Nie bez znaczenia jest nasza wiedza ekspercka w danej sprawie. Warto pamiętać, że bez eksperymentowania możemy nie odkryć pełnego potencjału AI w naszej pracy. Inwestycja czasu w poznanie tych narzędzi może przynieść ogromne korzyści w dłuższej perspektywie. Jak widzisz, świat narzędzi generatywnej AI jest niezwykle bogaty i dynamiczny. Od wszechstronnych asystentów po wyspecjalizowane aplikacje. Każdy ma swoje miejsce i zastosowanie. Najważniejsze to nie bać się eksperymentować. Wypróbuj różne narzędzia, porównaj ich wyniki i zobacz, które najlepiej sprawdza się w Twojej codziennej pracy. Pamiętaj, że AI to nie magia. To narzędzie, które ma nam pomagać, a nie zastępować nas. Zachęcam Cię także do dzielenia się swoimi doświadczeniami z kolegami i koleżankami. Wspólnie możecie szybciej nauczyć się efektywnie wykorzystywać te fascynujące technologie dla dobra naszych społeczności. Dziękuję za uwagę i życzę owocnych eksperymentów z AI.